Cześć, siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. Jesteśmy w sklepie Wedkarz kropka pro. Dzisiaj porozmawiamy sobie o supermaszynach. Są to mega mocne kołowrotki, które możecie zarówno zastosować w słonej wodzie, jak i w słodkiej, do połowu sumów bądź dorszy z kutra. A tymczasem zapraszam Was na film. Na wstępie przypomnę, że znajdujemy się w Radomiu, dwadzieścia sześć sześćset Radom, ulica Przemysłowa jedenaście. Za plecami widzicie nasz sklep stacjonarny. Jesteśmy dla Was czynni sześć dni w tygodniu od poniedziałku do soboty. Zapraszamy Was na naszego TikToka, Facebooka oraz stronę internetową, na której możecie zapoznać się z naszym asortymentem oraz być z nami na bieżąco. Dostawy, konkursy, e, nagrody, urodziny, także wszystko, jeśli chcecie być na bieżąco, zapraszamy. Tak jak już wspominałem, porozmawiamy dzisiaj o kołowrotkach, e, które możecie stosować zarówno do połowu dorszy w słonej wodzie z kutra, e, jak i do połowu sumów. Mam teraz w ręce model kołowrotka w rozmiarze czternaście tysięcy. Jego dokładna nazwa to Okuma Salina S A czternaście tysięcy A. Kołowrotek wyposażony w siedem łożysk, przełożenie pięć cztery do jednego, bardzo mocny hamulec o mocy dwudziestu kilogramów. Masa tego kołowrotka to sześćset sześćdziesiąt osiem gramów, a nawój kołowrotka na jeden obrót korbką to aż sto szesnaście centymetrów. Także jak widzicie, jest to naprawdę porządna maszyna, e, bardzo duża, co od razu rzuca się w oczy, na pewno ten duży knop. No duży knop przy połowie dużych ryb jest naprawdę bardzo wygodny. Gdzieś możecie sobie zaprzeć wędkę o nogę, o biodro, bądź włożyć ją w pas i na pewno wygodniej jest złapać taką dużą korbę. Przy holu silnych ryb, no to jest na pewno też właśnie takie łatwiejsze i wygodniejsze. Bardzo fajny w ogóle design tego kołowrotka. Takie złoto z niebieskim. Można by powiedzieć od razu, że ten kołowrotek będzie drogi, no ale tak, on do, do, tańsz-, do najtańszych nie należy. Jest to dosyć wysoka półka cenowa. Także też musicie być tego świadomi przed zakupem. Kołowrotek przeznaczony dla bardzo wymagających wędkarzy, no, którzy łowiąc duże ryby muszą mieć maszynę tak y, sprawdzoną. Muszą wiedzieć, że ta, ten kołowrotek nie zawiedzie ich w najmniej oczekiwanym momencie holu. Kołowrotek wyposażony jest w łożyska y, ze stali nierdzewnej oraz jego system smarowania zapobiega dostawaniu się wody do środka mechanizmu. Kołowrotek posiada również gumowe uszczelnienie łożysk dla maksymalnej ochrony właśnie przed dostaniem się wody do środka, szczególnie tej słonej wody, która mogłaby mu wyrządzić bardzo wiele szkód. Co ciekawe, kołowrotek posiada również skręcaną korbkę dla jak najmniejszych luzów i aby sprawić, żeby ten mechanizm był jak najmocniejszy. Na model kołowrotka czternaście tysięcy możecie nawinąć dwieście dziewięćdziesiąt metrów żyłki o średnicy zero przecinek czterdzieści pięć milimetrów. Także szpula w tym kołowrotku jest naprawdę bardzo pojemna. Śmiało nawiniecie tutaj grubą plecionkę, którą zastosujecie do łowienia dużych ryb. Także odkładam teraz kołowrotek czternaście tysięcy. Wezmę sobie w ręce jego e, Mniejszego brata. Mamy tutaj model dziesięć tysięcy. Powiem Wam szczerze, że tak naprawdę nie widać znacznej jakiejś różnicy tutaj w korpusie, w wielkości tego kołowrotka. Bardziej te kołowrotki różnią się wielkością, głębokością i średnicą szpuli. Kołowrotek w rozmiarze dziesięć tysięcy również posiada siedem łożysk. Jego przełożenie to pięć cztery do jednego, nabój kołowrotka sto dwanaście centymetrów na jeden na obrót korbki, masa to sześćset sześćdziesiąt sześć gramów i również moc hamulca dwadzieścia kilogramów. Ja może tutaj jeszcze wspomnę o pojemności szpuli. Żyłki o średnicy czterdziestu pięciu milimetrów możecie nawinąć na ten kołowrotek aż dwieście dwadzieścia metrów. Także myślę, że ten mniejszy rozmiar będzie bardziej taki adekwatny, bardziej się sprawdzi przy łowieniu sumowym na spinning. Natomiast ten kołowrotek czternaście tysięcy, który przedstawiłem Wam jako pierwszy, sprawdzi się do stacjonarnego łowienia sumów oraz do łowienia właśnie jakichś dorszy czy czarniaków z kutra na dużych głębokościach. Specjalnie uszczelniony mechanizm kołowrotka, moc po prostu tego kołowrotka i użycie wysokiej jakości elementów do jego budowy sprawia, że jest to jeden z ciekawszych kołowrotków na rynku właśnie do łowienia sumów oraz do łowienia skutra. Myślę, że naprawdę warto zainteresować się tym kołowrotkiem, jeśli szukacie sprawdzonego sprzętu, no za nie najmniejsze pieniądze, tak? Ale jest to kołowrotek, który gwarantuje Wam udane połowy. Także zapraszamy do sklepu, a ja lecę nagrywać kolejny materiał. Trzymajcie się, cześć!